Co ty robisz? A, resetujesz.
Ustawiam topa. Ewentualnie mogę pójść Kayle na bota. Nie wiem, czy widziałeś kiedyś Kayle na bocie.
Nie muszę widzieć. Możesz topa.
Nie musisz widzieć?
Możesz topa grać, no.
<laughs> A to dzięki, że ufasz.
<laughs> Nie no, jak chcesz, to mógłbyś, ale wolę już mieć na topie Kayle czy Nasusa, czy czym ty jeszcze grasz? Garenem grasz? To taki podobny do ciebie.
Nie no, co ty, Garenem nie gram. Garen to jest useless.
Czy ja mam Riot Partnera? Nie, nie mam Riot Partnera. Chyba że pytasz o unlock konto, to unlock konto mam. Ale to jest unlock z proplayu, nie? Że jako pro trenerowi mi dali unlock, a nie z partnerstwa z Riotem jako content creator. To konto powstało tylko dlatego, że mi mieli dać na jakieś konto, a na innych kontach miałem wszystko, co chcę, to stworzyłem jeszcze jedno. To konto jest kontem, które najbardziej mnie nie obchodzi, dlatego gram <laughs> na początku sezonu na tym koncie. Bo na początku to jest tak rozwalone jest to strasznie. Źle się gra na początku sezonu.
Dlaczego całe lobby zmutowałeś?
Zawsze mutuję całe lobby, nie mieć żadnego kontaktu z community jakby. I tak co gra i po prostu wtedy nie mam żadnego kontaktu z tym community. No tu wolę Malzahara. A ty tak nie robisz, powinieneś zacząć. By się przyjemniej grało, czy nie? Znaczy jak tryhardujesz, to może chcesz pisać czasami. No nie wiem, ja wolę sobie po prostu pograć w spokoju. Znaczy ja mogę próbować trzymać tego TF-a na midzie bardzo łatwo potem, jak po Lost Chapterze. Ty, wchodzą. Ja bym Warda postawił w odwecie. Wszyscy się pokazali. Stawiłbym warto gdzieś tutaj, że... A tylko pod to, żeby zobaczyć, czy tu zacznie. Wejdę stąd i tak.
Spokojnie, ja cię coveruję. <laughs>
To flash na flasha. Także flash na flasha jest dobry, bo w sumie on by mnie... No a po co ten tu przylazł? No co jest? Teraz ten padnie. <laughs> Ale głupota. Dziwnie, dziwnie, powiedział opóźniony, ale tak nie padł. A szybko tam przeszli, tak szczerze. Ale git jest. Tak szczerze, za flasha TF-a mi się opłaca na przykład flashować. Bo on może na ganku flashować, a tak to nic mi nie robi 1 na 1, tak. Pierwsze F przeciwnika. Tyle, że poty zużyłem. Ej. Puszuję, żeby skowerować invade. Ja nie zejdę. Nie zejdę, ale on straci, schodząc sporo. Tu niech się spotka wave. Dalej go nie ma.
Co on robi? Będzie szukał recallka teraz. Oboje będziemy tepować. O, nie zrecallował jeszcze. Dobrze to przytankował, bo bym odpuszowywał szybciej. Golemki stoją. Kurde, źle zrobiłem. Źle zrobiłem, ale nie jest tragicznie też.
Spoko, wbijesz szóstkę i zabijasz.
Poszedł. No teraz TF ma mało HP. Więc jakby tepnął, to słabo robi.
No i Malzaharkiem patrz, klikasz recall, a wave się sam dobija. I 100% CS-a jeszcze. I piękny czempionek. Kocham go. Kocham go. Dla dziadów.
Malzaharka?
Malzaharka, no, Malzahariarz. A wiesz, że Malzahar musi mieć jakiś związek z Kassadinem, nie? Bo fioletowi tacy są. Lorowo pewnie.
No przecież z Voidów są.
No ja nie znam się na lore, ale...
Też się nie znam, ale <laughs> grałem w TFT i tam się taki właśnie nazywa ten bonus pod Voidy.
A, to ja nie grałem, ja grałem w jeden set TFT. I mi się wydaje, że Kassadin to jest brat jego. Tak obstawiam.
A Kajsa też jest, czy nie? Albo Szagacik? Też fioletowi.
No. Teraz mam Outplayed and Outsmarted combo. No, dużo straci z tego, chyba że... Co, Poppy przytrzyma? Nie sądzę, żeby przytrzymywała tu. Przytrzymuję, spoko. No. No, jakbym troszkę lepiej wyspace'ował, bym chyba zabił ją. A nie mogłem tak ozerkować, żeby w range'u towera nie erkować. Źle go trakowałem, bo ma buty. Ja też chcę mieć buty. Ogólnie TF nie ma flasha, a ja mam Outplayed and Outsmarted combo, nie? To mogę flashnąć po prostu, jak Graves chce przyjść i zbombić. Ci nie mają już coveru od TF-a. Mógłbym potem zejść po tym wave'ie. Graves popuje niby do topa może, jak chce efektywny być.
No powiem tak, walczymy w tym topie.
No to nie jest takie dobre.
A Kalimerkę właśnie też do Gravesa. No podchodzę, możemy trudnować.
No to <laughs> już dawno. No możemy. Znaczy ja bym to odpuścił może nawet i se poszedł na wave'a i tyle, nie? Jest git. Mogę skowerować tepekiem ewentualnie. Tu Poppy ci wbiega na rzekę.
Oj, coveruj, bo to będzie popka. Ona idzie na te wojdy, nie odpuści. Ona chce być 6.
Tepuję, tepuję. No, ona ma pikaksa, nie?
Już nie żyje, spokojnie.
No wiem, ale jest squishy, o to mi chodzi.
A co było innego grać?
TF nie ma erki, może schodzić do bota, ale nie ma.
Wabisa Indera pod tego. Pod Sunfire'a?
A co ona z tego robi w sumie? Bo ja nie wiem.
Też sobie nie wiem. Coś tam buduje. Może Tiamata?
Nie, ja to coveruję niby. No git, skowerowałem. O, Graves dobrze robi, że pcha mi mida. Mogę tu zostać dłużej przez to. Można by ich dojeżdżać z moją erką. Teraz jest łatwe tutaj przejście. Roztworzyło się. Outplayed and outsmarted. O, TF ma prio w tym wave'ie. Będzie znikał za chwilę w foga. Szybko odpuszuję, mogę od razu za nim iść nawet. No nie idzie do bota. Nie, idzie do siebie.
Oj, TF idzie w topa.
Ja idę do bota, możemy zrobić akcję na bocie łatwo. Outplayed and outsmarted, standardowo. Kliknąłem R-kę.
Relajka, mam spowolnią go syfy termiczne moje. No Poppy pod Lethality leci. Build autorski tak zwany. A znowu ten botlane taki nie najlepszy, co? No ale tamtego to się nie da przebić.
Jak gierkę.
Może mógłbym tu forsować coś zerką, ale kurde, wavik na bocie soczysty bardzo. Jak wypchnę bota, to będzie łatwiej o wiele grać wszystkim. Jeden wavik muszą przeżyć. Tyle, bo ja mogę rzucić po prostu to. Teraz pathem, safe pathem bym musiał iść chyba. Nie, ich movement jest taki, że nie muszę naokoło iść.
Ale outplay.
Kurde. Kurde. Nie trafiłem. Mechanicznie słabo zagrałem. O! Nie, nie zabiję.
O, nie dobił żyk.
Poppy z flashem jeszcze. A powiem ci, że ta maska skanowania najlepsza jest. Gorsza niż stara. Ale dobra, i tak jest okej na Malzaharze. Ogólnie Poppy najlepiej jak dostała kilka ze mnie shutdowna, bo ona będzie useless i tak, bo useless buildzik ma. Na combo. Ciekawe zagranie pod... Ja będę wypychał bota deep i po prostu coverował stepekiem. Idę. Spoko, złączę tu i wyjdę.
Akali jest w midzie, a już nie żyjecie. To bez znaczenia.
Nie no, jest kulturalna wymiana jest, a ty bierzesz na sajcie. To Lucjan się nie popisuje w tej gierce, ale tak ogólnie jest okej.
No przecież każda item jest silniejszy. Jest tańszy, plus daje więcej epeków.
No, poza tymi z Lost Chaptera, ale to były mytiki, więc to normalne, że jak nie ma mytików, to jego power level.
No tak.
A poza mytikami wszystkie raczej. Znaczy, no nie wiem, bo na przykład Zonia i Banshee się źle robi dosyć, ale masz małe gówienka, już są Banshee i Zonią, nie? Niby. W sensie, że masz ten efekt na mniejszej wersji.
No tak, ale ogólnie są też mega dobre w lejcie, bo na full buildzie są lepsze 100 razy.
Ale są droższe. A która ci gra do full builda dochodzi?
Te itemy.
A jak ty grasz Kayle i skalujesz 40 minut, to może ci dochodzi, nie?
Nie, to nawet 30 masz.
Ale
Ogólnie jak masz to przewagę w goldzie, to wiesz, to masz builda szybko.
no możemy wchodzić tutaj. Nie musimy go erkować. Nie ma takiej potrzeby.
Oby nie było Barona za tego Drake'a.
No ja mam TP, nie? Więc ja by jeszcze po resecie bym nawet tam przyszedł.
Chyba nie zrobią.
O! Nie wiem, czy dobry pathing. Idę. Nie. Mogę naokoło. Można jej po prostu tak o zone-shotować?
Powiem tak, podkusiło mnie wejście w Akali bez erki. Dostałem E, autoatak i nie żyję.
Ja chyba wyjdę w topa teraz, bo będę szybciej niż ty i wypchnę. A ty chyba w bota odebrać wave'a, nie? Będzie okej.
To git będzie.
Lepiej, bo ja idę do bliższego wave'a po prostu, a ten lane assignment nie jest zły też.
Oj, Akali na bocie. No to już źle będzie.
Jest jakiś moment, od którego ty wygrywasz? Jest silna.
Na 16. Na levelu 16 mogę wejść z nią w trade'a.
No bo ona mnie też robi. Bo ona mnie też robi. Ja nie mam ją mogę bardziej ją odpuszowywać, to prawda. Tego nie obronimy. Tier jedynkę bym teraz grał pod tier jedynkę. Można ją zone-shotować po prostu.
Akali tepuje w mida. Wycofacie?
O.
Ja nawet to nie fajtuję, biorę bota po prostu.
No nie, ale...
Bo jestem na razie zbyt useless.
Graves tyle słabo zagrał. Ale oni też Barona raczej nie zaczną, bo ty idziesz botem, oni jeszcze nie zaczęli, to już byś inhib wziął. To oni Barona nie zaczną, wave'a nie mają, to tak se wylali się tak dosyć, no. Co mają na makro teraz zrobić? Nie ma erki.
To może z nią wygram.
No używała na midzie erkę to.
O, już nie wygram. Bo dwójka w bocie, bez TPK są. Bierzemy z tego Barona. Co, i nie chcą robić go?
Jak we mnie flashnął, to ten.
No już podchodzę, w tego TF-a przynajmniej.
Okej, padnie.
O, TF leży.
Outsmarted. E po prostu.
Żyk się przeniósł na niego.
No, E po prostu leci.
No i jest baronek.
Ale tak se tepnąłem, powiem ci. Mogłem tepnąć na tier 2 akurat. A myślałem, że nie będzie obok jej. Że jedna osoba bierze wave'a, a druga w krzaku coveruje. To jest normalne ustawienie, ale obaj se poszli na wave'a. Ale dobra.
Coverowanie w krzaku, gościu, to się nie gra. Na soloq. To po prostu robisz Arama w piątkę i puszujesz na pałę. I to jest dobry ten siege według nich.
Idę po prostu kampę porobić. Chwilę, bo teraz mam przestój w grze. Ja wychodzę na mapę zdesynchronizowany. Mam zonie niby, znaczy to zegarek. To jak Akali będzie na mnie, to długo przeżyje. O, mogę pozbierać te główienka. Ej, nie cierpię tej mapy. To jest takie głupie, bo teraz gracze będą baitować, żeby zbierać główienka w minigrę. A zamiast po prostu normalnie grać makro. Tempo będą tracić i tak dalej.
Na główienka?
No ta, będą zbierać główienka. Te ogniste.
No a powiem tak, ability haste nie chodzi piechotą. Trzeba zbierać.
No nie chodzi, ale będą źle grać makro, żeby się cofnąć po główienko. Już widziałem takie przypadki. Tak jak plate'y, nie? Goldzik też piechotą nie chodzi, ale nie powinieneś często brać plate'a.
Ja właśnie rondo zrobiłem na mapie.
Ale to nie wiem, czy tak dobrze to jest.
O! Dobra, widzą mnie.
O ja pierdolę.
Nie mogli widzieć. Snajpią. <laughs> Nie, już tu nie widzę żadnej.
Mogą do mnie kajtować?
No bo nie żyje popka, już po Drake'u będzie.
A, ich tutaj rozpierdalam.
Granie skalującego topa w złym matchupie to po prostu tortura, naprawdę. Dostajesz dive'y, ganki, brak covera i zajebiście jest. No plus sam fakt meczu wokali.
Oj, chyba się nie chce grać. Przegrali psychologicznie już na nas.
Oj, poddali się.